Zobaczmy, co mają chłopaki z gry wideo u siebie. Ty, ja myślę, że to by mogło być dobre po powrocie, nie? Co myślicie? Chłopaków z gry wideo byśmy sobie obejrzeli top 10 gier anime. Akurat tak, do picia yerbatki na wieczór, nie? Odpalamy. Nie, pewnie nie oświadczycie u mnie żadnej z tych gier, a kto wie, może mi się spodoba, nie? Stellara też zagrałem na początku tylko dla hajsu, bo to była współpraca reklamowa, a go skończyłem i rok później ograłem go jeszcze raz. Clair Obscura też tak o, ogrywałem na samym początku, udając, że mi się nie podoba, bo to JRPG się całkowicie wciągnąłem. Zaraz będą ten przegląd gier anime, nie? No dobra, dawaj.
A przed państwem
No to stuprocentowo jestem, kto nagrał, to wiem, że to będzie od Skurika, nie?
Skurik.
<laughs>
Tak, jestem fanem anime. Wiem, wiem, rodzinę już przeprosiłem. Jednak ogólnie rzecz biorąc, anime w ostatnich latach dość mocno zyskało na popularności. Jeszcze tak z 6-7 lat temu na fanów japońskich animacji patrzyło się dużo mniej przychylnym okiem. A teraz już chyba nikogo nie dziwi,
Przecież w czasach, w których ja byłem dzieciakiem, to jak ktoś w szkole się przyznał, że ogląda anime, to wszyscy się śmiali z niego, nie? Wy też pamiętajcie takie czasy? No i też myślę, że warto byłoby to zaznaczyć, że dalej się nieprzychylnym okiem patrzy, nie? Na fanów anime.
że ktoś ogląda sobie w wolnym czasie anime. Trend ten możemy zauważyć w branży muzycznej, zachodnich animacjach.
To jest właśnie, no niestety, no od momentu, gdy się spopularyzował internet, no niestety doszło do tego, że przestaliśmy traktować odpowiednim ostracyzmem fanów anime. Czy moglibyśmy trochę wrócić do tych czasów? Się wydaje, że oni mimo wszystko na to zasługują nadal. Tak, popatrzcie na to, całkowicie statystycznie na to popatrzmy. Jak mielibyśmy wykonać taki eksperyment myślowy. Jeżeli wziąłbyś dwójkę ludzi, normalnego człowieka i fana anime, statystycznie kto będzie stópkarzem, na co będzie większa szansa? Typowo matematycznie. No przecież odpowiedź jest banalna, no nie? Kto będzie miał jakieś niezdrowe fetysze? No wiadomo, że to zawsze będzie fan anime. Więc no na 100% z byciem fanem anime istnieją jakieś korelacje, które warto by było badać w dyskursie psychologiczno-psychiatrycznym, nie?
Interesuje w grach wideo. Skiny w Fortnite, które powstały we współpracy z popularną serią, są chyba już normą w tej grze i wiele osób chętnie kupi sobie skórkę z Jujutsu Kaisen albo Naruto. Anime stało się też na tyle popularne, że przecież CD Projekt Red wraz ze studiem Trigger odpowiedzialne za takie produkcje jak Kill la Kill czy Tengen Toppa Gurren Lagann wspólnie stworzyli Cyberpunk Edgerunners.
Ja słyszałem, że fajne jest to anime. Od CDP-u.
A z racji, że ten kanał niestety nie jest o tematyce anime, tylko o grach wideo, to właśnie dzisiaj przyjrzymy się grom, które są właśnie w jakiś sposób związane z japońskimi animacjami. Cześć, ja jestem Skurik, a to jest top 10 gier anime. Kolejność losowa. Zapraszam.
Personka.
Tej listy nie mógłbym rozpocząć inaczej niż od
Tą listę mógł tak rozpocząć, żeby opowiedzieć o wszystkim i nie wrzucić tam persony, żeby nafarmić komentarze co z personą.
jednej z moich ulubionych serii gier, jaką jest właśnie Persona. Nie mam zamiaru tu polecać wam żadnej poszczególnej produkcji z tej serii, tylko przybliżę ogólny jej zarys.
Dzięki Smyku za 2 lata.
Jakbym miał powiedzieć, do jakiej innej produkcji
Ale główna jakaś linia fabularna persony nie polega na tym, że jesteś nastolatkiem, który ratuje świat przed znanym akwarelistą? Tam jakieś takie chore rzeczy są w personie, nie?
porównywałbym Personę, to chyba najbardziej trafnym byłoby wskazanie na Pokémony. Tak samo jak w najpopularniejszej marce growej zdobywamy tytułowe persony, które później wykorzystujemy w walce z przeciwnikami. Każda z person ma swoje mocne, jak i słabe strony, na przykład jedna będzie odporna na ogień, ale za to podatna na obrażenia od lodu, czyli bardzo podobnie jak w Pokémonach.
Aha, tyle nie wiem, że tak działa persona.
Tym, co jednak wyróżnia tę serię na tle innych gier z gatunku JRPG, jest aspekt społeczny. Persona tak w zasadzie dzieli się na dwa typy rozgrywki. Pierwszy to klasyczny JRPG, w którym chodzimy po dungeonie, walczymy z przeciwnikami i zdobywamy nowe persony. Natomiast w drugim prowadzimy szkolne życie jako uczeń liceum. W przerwie od ciągłej walki spotykamy się ze znajomymi czy uczęszczamy do szkoły na
<laughs> No ja pierdolę, no jak można w to grać, nie?
zajęcia. Czyli w wielkim skrócie Persona to połączenie JRPG wraz z dating simem. Może to na papierze brzmi dziwnie, ale ten pokręcony japoński miszmasz znalazł sobie dość sporą grupę oddanych fanów. A piąta odsłona serii sprawiła, że Persona przebiła się do mainstreamu, jeżeli chodzi o japońskie RPG, które znamy na zachodzie. Właśnie piąta część wyznaczyła charakterystyczny styl artystyczny, w którym każda opcja w menu ma swoją unikalną animację, przez co korzystanie z niego jest niesamowicie przyjemne. Więc gdybym miał komuś polecić, w którą część tej serii zagrać, to wszystko zależy, co jest dla was najważniejsze.
No Clair Obscur, nie? Na tym się wzorował mocno.
Piąta część posiada najlepszy gameplay, czwórka najfajniejsze postacie, a trójka intrygującą fabułę. A no i bardziej bym wam polecił zagrać w remake trójki, bo jest znacznie lepszy od wersji Portable, która jest portem z PSP. Każda z tych części stawia nacisk na zupełnie inny aspekt, ale i tak uważam, że wszystkie są przynajmniej warte sprawdzenia, jeżeli komuś podoba się tego rodzaju formuła. Taki jeszcze mały bonus ode mnie. Jeżeli komuś nie podobają się elementy dating sima, a jest zaintrygowany tym, że formuła rozgrywki to takie bardziej rozszerzone Pokémony, to poleciłbym zwrócić uwagę na serię, od której Persona się wywodzi, czyli Shin Megami Tensei. SMT w przeciwieństwie do Persony stawia dużo większy nacisk na walkę, która jest bardziej wymagająca.
Śniegami?
Shin Megami Tensei 5 wyszło jakiś czas temu na PC-ty oraz inne konsole w wersji rozszerzonej.
O, brzmi lepiej.
Dodatkowo posiada wersję demo oraz ma polskie napisy, co jest raczej rzadkością, jeżeli chodzi o japońskie RPG.
Final Fantasy.
Serii Final Fantasy nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, bo chyba każdy z nas choć słyszał o jednej z najważniejszych marek należącej do Square Enix.
Musiałem w to zagrać kiedyś.
Nieważne, czy mówimy tu o MMO, jakim jest Final Fantasy XIV, czy innych fabularnych odsłonach serii. Marka jest na tyle popularna, że doczekała się licznych spin-offów czy reedycji. My przyjrzymy się dzisiaj remake'owi siódmej odsłony. Wydana w 2020 roku pierwsza część remake'u Finala 7 jest chyba jednym z najlepszych wyborów, żeby zapoznać się z marką.
Dzięki Deworek, dzięki za Primika.
Posiada dość przyjemny system walki, który odbywa się w czasie
Primika aktywowałem tydzień temu, dostałem pismo, żeby wesprzeć streamera, coś o kupieniu gry, wiesz może o co chodzi. Najprawdopodobniej stary teraz po wyborach zaostrzyło się to prawo i jak masz aktywowanego Prima, to jeszcze musisz przynajmniej kupić sobie jedną grę z Instant Gaming, żeby wesprzeć streamera. To nie jest ważne jaką, ale musisz jakąś kupić, bo są po prostu losowe kontrole teraz takie, no nie? I nieprzychylnym okiem się na to patrzy w urzędach.
rzeczywistym, ale w każdej chwili możemy włączyć pauzę, aby użyć umiejętności, albo wydać komendę członkom naszej drużyny. Grając w Finala
Ej, ale ten nowy Final, no nie? On ma i tryb JRPG-owy, i tryb całkowicie aktywny, prawda? W tym remake'u. Dzięki Newek.
7 czujemy się, jakbyśmy oglądali jakieś anime i tu mówimy zarazem o zaletach oraz wadach tych produkcji. Jak kogoś odrzuca infantylność postaci, czy dziwne, a miejscami cringe'owe scenki, to w finalu je niestety znajdzie. Jednak <laughs> chyba największym problemem dla niektórych z tą odsłoną może być to, że jest ona podzielona na trzy części. Mimo że wydaje się to dziwne rozwiązanie i wygląda trochę, jakby Square odcinało kupony od graczy, to nie można im odebrać tego, że zarówno Intergrade, jak i Rebirth dość mocno rozwijają świat, jak i postacie, które w oryginale nie miały aż tyle czasu na ekranie. Dodatkowo przejście każdej z nich zajmuje więcej niż ukończenie oryginalnego Finala 7.
Dzięki Mijawi, dzięki Karuel.
No i co najważniejsze, to nie jest wydłużenie gry na siłę poprzez grind czy niepotrzebne aktywności poboczne, tylko rozwinięcie poziomów oraz historię. Więc jeżeli ktoś szuka świetnego JRPG, ale wolałby zagrać w coś bardziej nowoczesnego i bez walki turowej oraz z dość intrygującą fabułą, myślę, że trylogia remake'u Final Fantasy VII powinna wam przypaść do gustu.
No fajnie, kapitan. Prawidłowo. Po to jest.
Temat Battle Royale jest dość popularny w Japonii, z której zresztą tego typu rozgrywka się wywodzi. Oprócz całej masy anime, w których gracze są zmuszeni do walki między sobą, a
I oglądałem ostatnio ten film Battle Royale. Ty, totalnie się nie dziwię, że Tarantino go polecił. Tam przez godzinę jest dosłownie masakra na ekranie, no nie? Różne sposoby zabijania ludzi. Giga, giga fajne kino, z którego bez kitu można sobie zobaczyć, jak wyrósł cały gatunek growy, czajcie? Polecam wam obczaić.
zwycięzca może być tylko jeden, powstały
Jaki film Battle Royale? To jest japoński film o tym, gdzie 100 nastolatków wrzucają na wyspę i mówią, że przeżyje tylko jeden. <laughs> I akcja tam, 8. minuta, tam już pierwsze dedy lecą, no nie? To nie jest taka, wiesz, sytuacja, że to jest jakiś taki thrillerek, jakiś taki horrorek albo slasher, który ma godzinną ekspozycję. Nie, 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 nie. Tam bez kitu 8. minuta już flaki latają i to takie srogie, nie? Gdzie to można, oj nie, powiem ci, wiesz, ja akurat płytkę miałem, nie? Kupiłem kiedyś tam na DVD i z płytki oglądałem na moim stereo domowym.
Visual novela, która dość mocno inspiruje się tymi zasadami. Danganronpa Trigger Happy Havoc, bo o nią mi tu chodzi, opowiada o losach 15 uczniów prestiżowej szkoły, którzy zostali uwięzieni przez czarno-białego misia. Nawet nie pytajcie, sam wiem, jak to brzmi. Warunkiem wyjścia z akademii jest dokonanie morderstwa na innym uczniu, tak żeby nie można było mu tego udowodnić.
Co?
Kiedy ciało ofiary zostanie odnalezione, rozpocznie się rozprawa, w której za pomocą różnej maści minigier musimy dowiedzieć się, kto jest odpowiedzialny za zbrodnię. Mimo że całość brzmi dość oklepanie i dziwnie, to musicie mi uwierzyć na słowo, że ostatecznie historia jest całkiem niezłym
Jak, stary, można normalnie patrzeć na te gry anime, jak wy widzicie, co my właśnie oglądamy, jak brzmią opisy tych gier?
kryminałem, w którym próbujemy rozwiązać zagadkę, kto zabił i dlaczego. W czasie gry zadajemy sobie pytania, dlaczego zostaliśmy zamknięci wraz z innymi, jaki jest cel tego wszystkiego i ostatecznie kim jest ten cały misiek. Z racji, że jest to visual novela, sami rozumiecie, że więcej na temat fabuły czy tego, co się dzieje później, nie za bardzo mogę powiedzieć, aby nie wkroczyć w strefę spoilerów. Danganronpę poleciłbym szczególnie osobom, które szukają całkiem niezłego kryminału oraz nie odstrasza ich to, że gameplayu w tej grze praktycznie nie ma. No, może oprócz rozpraw, ale to i tak bardziej sprowadza się do łamigłówek. Gdybym miał wymienić postać, która ma kolaborację z praktycznie każdą marką i pojawia się absolutnie wszędzie, to obok Geralta z Wiedźmina podałbym jeszcze 2B z Nier Automaty. Dzieło Platinum Games odpowiedzialne za takie gry jak Bayonetta czy Metal Gear Rising Revenge w 2017 roku wypuściło grę, która posiada chyba najbardziej charakterystyczną żeńską postać w historii gier wideo.
No.
Serio, ilość przeróbek z 2B, popularność jej cosplayów czy częstotliwość pojawienia się jej w innych grach jak Final Fantasy XIV, PUBG czy nawet Rainbow Six Siege, tak, nawet w takich grach spotkacie 2B, jest ogromna.
Co? Ona jest w Rainbow Sixie?
Ale dobra, my nie jesteśmy tu, żeby rozmawiać o popularności 2B, tylko o grze, w której występuje. Nier Automata jest dość ciekawym slasherem, bo żeby odblokować prawdziwe
Ej, wy myślicie, że mi by się spodobało Nier Automata, tak po stellarze? Chyba Nier Automata jest i tak finalnie za wolna, nie?
zakończenie, musimy ukończyć grę tak naprawdę 4 razy, a łącznie jest aż 26 zakończeń, z czego 5
Nie, tak, wątpię. A czemu by mi się nie spodobała?
Zbyt dużo jakichś takich otwartych mapek, nie? Pewnie zbyt mało bossingów.
głównych. Gdy uda nam się pierwszy raz skończyć Nier Automatę, zostaniemy <clears throat> pozostawieni z masą różnych pytań, na które część z nich dostaniemy odpowiedź po kolejnym przejściu gry. Cała zresztą historia Automaty dość mocno odwołuje się do filozoficznego nurtu egzystencjalizmu oraz nawiązuje do takich filozofów jak Jeana Paula czy Pascala. Oprócz dość intrygującej historii, Nier Automata oferuje również całkiem niezły gameplay.
Story driven gierka, mało bossów, wolna, okej.
Ta produkcja nie
Sporo, okej. I backtrackingu dużo.
boi się mieszać różnych gatunków ze sobą, aby wyszło z tego coś ostatecznie unikalnego. U podstawy jest to slasher, w którym mamy ogromną możliwość kontroli nad postacią i komba poniekąd tworzymy sobie sami. Oprócz tego posiada element bullet hella, bo bossowie czy przeciwnicy często wysyłają w stronę gracza masę pocisków, które trzeba uniknąć. Żeby było mało, mamy jeszcze sekcję, gdzie gra przypomina shoot'em upa. Na dodatek gra dość często bawi się perspektywą, przez co raz mamy 2,5D side-scrollera, żeby zaraz znów przejść do pełnego 3D. Wychodzi z tego wszystkiego trochę ogromny miszmasz, że gdy o tym słyszymy, to można
Pewnie by się spodobały fragmenty, jak się bawią perspektywą, konwencją, ale jest dużo backtrackingu, to jest taki slasher bardziej RPGowy. Jest to specyficzne, okej.
sobie pomyśleć, że to nie ma prawa działać. Ostatecznie wychodzi z tego serio całkiem niezła produkcja. Może nie pozbawiona wad, ale na pewno wyróżnia się ona na tle wszystkich innych gier z tego gatunku. Jeżeli szukacie gry z bogatą historią, która nie poda wam wszystkiego na tacy, albo
Ale to jest właśnie fajnie filozoficznie, nie jest chyba Nier Automata przedstawiona. Ona ma sporo takich artystycznych elementów, co?
ciekawie wykonanego slashera przez jego wolność sterowania
O właśnie te zmiany takich kadrów, bo to się czasami zmienia faktycznie w platformówkę 2D. No, ona zawsze jak oglądam coś z tej Nier Automaty, to ona ma naprawdę zajebiste zabiegi, nie?
postacią, gdzie łączy dodatkowo inne gatunki, to myślę, że Nier Automata powinien wam się spodobać. Seria Yakuza to chyba jedna z najdziwniejszych marek gier wideo, które jakoś przebiły się na zachodzie. Bo podajcie mi inną serię, w której główna historia opowiada
Dla mnie Yakuza to jest taka groteska, że chuj. To jest bez kitu. Japończycy zrobili swoje GTA, które i tak już jest groteskowy GTA, no nie oszukujmy się, dość mocno i przerysowane. Także jak bardzo mogli taką serię przerysować Japończycy, no nie? Nie wiem, Yakuza to jest stary... Ja nie wiem, czy to się da grać na trzeźwo.
o poważnej mafii, czyli tytułowej Yakuzie, gdzie w tle dzieją się różnej maści przekręty związane z kontrolą nad miastem, żeby zaraz potem iść na karaoke, dać koncert życia albo tańczyć w klubie.
Dzięki Behek za 16 miesiąc na drugim poziomie.
Yakuza Zero to gra, z której patos wylewa się z ekranu w czasie najbardziej absurdalnych scen. Nie wiem, czy jest jakaś inna japońska produkcja, która tak dobrze odwzorowywałaby ten japoński pokręcony humor. A jak się w to gra? Można powiedzieć, że Yakuza to taki beat'em up, nie licząc późniejszych części, które stały się turowymi RPG-ami. Poruszając się po mapie natrafiamy na kolejne gantlety, które musimy pokonać. Za otrzymane pieniądze z pojedynków możemy inwestować w siebie, żeby ulepszyć nasze postacie.
Masakra.
Odblokowujemy nowe ciosy czy ulepszamy ich statystyki.
Oprócz tego seria słynie z ogromnej masy różnych aktywności pobocznych, jak wspomniane wcześniej karaoke, które możecie kojarzyć m.in. z piosenką Baka Mitai,
O, ja to nawet kojarzę. To jest z Yakuzy?
ale i również zarządzanie swoim biznesem, łowienie ryb, czy wiele, wiele innych. No i jeżeli mówimy o Yakuzie, to nie da się również nie wspomnieć o jej fabule. Jeżeli nie jesteście fanami długich cutscenek oraz ogromnej ilości dialogów, to Yakuza niestety nie będzie dla was. Przerywniki filmowe potrafią trwać po parę dobrych minut, a zaraz po nich będziemy zasypywani stertą dialogów. Seria Yakuza jest z pewnością nie dla każdego, ale jest to pozycja tak wyjątkowa na tle wszystkich ogólnie gier, że jeżeli ogromna ilość
Ty, ale jak oglądałem ten materiał, to zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jak oryginalne są te gry wszystkie. Jak one naprawdę posiadają elementy, które są całkowicie przypisane do nich, jako do jednej gry, a nie do całego gatunku. Jak bardzo mocno wyróżniają się na tle innych gier. I to jest chyba problem naszego zachodniego gamingu. I dlatego Azjaci teraz tak bardzo dobrze sobie radzą faktycznie na arenie międzynarodowej, bo nie boją się eksperymentować i ich gry są nowatorskie po prostu.
cutscenek i dziwaczny japoński humor was nie odstrasza, to myślę, że warto chociaż sprawdzić Yakuzę Zero, która będzie idealnym wprowadzeniem do całej serii. Dla fanów strategii w klimacie anime również coś znalazłem. Seria Fire Emblem u nas jest raczej dość mało znana, przez to, że jest ona ekskluzywna dla konsol Nintendo, ale jest ona warta uwagi, szczególnie jak ktoś lubi turowe bitewniaki. Główna mechanika rozchodzi się o turowy system walki, przypominający nieco zasadę działania papier, kamień, nożyce.
Ej, ale całkowicie szczerze, co by nie mówić, te gierki anime, one zawsze mają ładną grafikę.
Czyli
W sensie one dobrze wyglądają stylistycznie. Może teraz akurat padło na jakiś taki niekorzystny kadr, ale no te anime gierki, one za 20 lat nadal będą wyglądać świetnie, prawda? Ta na twardo zrobiona taka kreska wokół tych postaci i zanimowanie ich w pełnym 2D, to będzie coś, co się nigdy nie zestarzeje, nie?
szczególnie jak ktoś lubi turowe bitewniaki. Główna mechanika rozchodzi się o turowy system walki, przypominający nieco zasadę działania papier, kamień, nożyce. Czyli kawaleria lepiej radzi sobie na łuczników, łucznicy pokonują piechotę, a piechota kawalerię. Coś w tym stylu. Tylko rozszerzcie to sobie do większej ilości jednostek i dodajcie do tego wszystkiego wszelkiej maści zaklęcia. Dodatkowo, jeżeli jakaś z waszych postaci zginie podczas walki, tracicie ją permanentnie, co wymusza na graczu bardziej przemyślane ruchy, bo przecież nikt nie chce stracić swojej ulubionej postaci. W taki sposób otrzymacie przybliżony obraz tego, czym jest seria Fire Emblem.
To fajne. Ale strasznie niska jakość tu jest, nie?
Natomiast
Na tym Cinematic Aliasingu nie ma na tych postaciach.
Kwestii, które części bym wam polecił, to najbardziej przystępne oraz łatwe w nabyciu są obecnie Three Houses oraz Engage. Obie niestety zostały wydane jedynie na Nintendo Switcha. A co do Three Houses, ma lepszy potencjał do replayability, przez to, że na samym początku wybieramy jedną z trzech frakcji. Ten wybór definiuje, jakie postacie będziemy mieli w armii, rozwój fabuły oraz parę innych detali. Za to Engage jest dużo ładniejszy od swojego poprzednika, ale niezależnie którą część wybierzecie, to główna mechanika jest w nich bardzo do siebie podobna.
Fire Red. O, no i wreszcie zaczynamy!
Pokemonów chyba nie muszę nikomu przedstawiać, każdy z nas miał
Ej, zagrajmy w tym tygodniu w Pokemony. Bez kitu, jak będzie jakiś dzień na jakiś filler, zróbmy sobie randomizer z poksów, co wy na to? Bo w tym tygodniu na pewno będzie trochę więcej wolnego czasu przed wyjściem w tego Eldena. Nie? Jakiś Nuzlocke randomizer. Ja bym walnął w Fire Redach.
jakąś styczność z tą marką. Czy to przez gry, karty kolekcjonerskie albo anime. Jest to seria tak kultowa, że nie można by było jej pominąć na tej liście, bo wpłynęła ona nie tylko na gaming, ale i na całą popkulturę. Zresztą, jeżeli chcecie o tym więcej posłuchać, to Azurawil przygotował jakiś czas temu analizę, skąd wzięła się popularność tej marki. Więc zainteresowanych odsyłam was do karty u góry ekranu.
Oglądaliśmy, no, fajny był materiał.
Postanowiłem umieścić tu Fire Redy, bo jest to remake pierwszej generacji
Coś pokażę, nie? Patrzcie na to. Stary, rozjebany, 20-letni Game Boy. Pa. <laughs> Wiecie, że ja na tym Pokemonie mam swojego dosłownie 20-letniego chyba Blastoise'a już? <laughs> To jest zajebiste, nie? W życiu ci, stary, nie sprzedam, bo tam są moje stare save'y z Pokemonami. Jeden z pierwszych Blastoise'ów. Mój Kadabra, mój Haunter. Z tymi Pokemonami to jestem mocno zżyty, więc no w życiu bym tego nie sprzedał.
kieszonkowych potworków i stanowi świetne wprowadzenie do całej marki Pokémon, jak i ogólnie, żeby zapoznać się z gatunkiem JRPG-ów, przez ich dość łatwy do zrozumienia system walki oraz bardzo małą infantylność, w przeciwieństwie do
Siema Faurin, dzięki Hikaru. Ale Pokemony, najlepsze w Pokemonach jest to, że to jest gra, która jest bardzo prosta do wytłumaczenia, no bo Pokemony działają na zasadzie kamień, papier, nożyce, tylko są rozszerzone do większej ilości żywiołów. Ale jeżeli się w nie zagłębisz, no to ich cała struktura mechaniczna jest diabelnie skomplikowana. Bo masz tak, Pokemony, dual fighty, typy ataków, typy Pokemonów, staby, EVsy, IVsy, farmienie tego, trzymane przedmioty, natury, abilitki Pokemonów. Sam fakt tego, że jakich w ogóle ataków mogą się nauczyć konkretne Pokemony, no bo to, że jest Pokemon wodny, to nie znaczy, że on się nie będzie w stanie nauczyć na przykład Thunderbolta czasami, prawda? Bo tutaj są nawet takie możliwości czasami. To jest niesamowite.
I co najlepsze, jest to jeszcze wszystko zebrane w jedno party. Ile jest Pokemonów? 6 czy 7 ma się w party? Nie pamiętam już nawet, chyba 6, nie? I musi stworzyć taki team, który będzie w stanie nastawić czoła każdemu przeciwnikowi. To dla mnie to jest niesamowite. A potem masz jeszcze ataki, które w ogóle power-upują kolejne ataki, prawda? Jak na przykład sobie włączasz jakiś Sunny Weather, albo jak sobie deszcz odpalasz, żeby mieć silniejsze wodne ataki i walisz takie powolne setupy. No nie no, mistrzostwo świata.
Wielu współczesnych gier z tego gatunku. Oprócz tego pierwsza generacja poksów dalej jest bardzo przystępna dla nowych graczy, ale nawet jeżeli zna się tę grę na wylot, jej struktura pozwala na różne challenge, więc pomimo lat na karku, Fire Redy dalej są warte chociaż sprawdzenia, z czym tak dokładnie się ta seria wiąże. Anime w pewien sposób wyróżnia się na tle reszty takich produkcji. Gra studia Atlus, czyli twórców Persony, może i nie jest przesadnie długą grą, bo jej przejście zajmuje coś około 12-13 godzin. Gameplay też może sporą część osób odrzucić, ponieważ gra składa się z zagadek logicznych, których naszym zadaniem jest wspięcie się na szczyt wieży.
To zajebiste zagadki logiczne.
Jednak porusza ona dość ciekawy temat zdrady swojego partnera. W grze wcielamy się w Vincenta, który jest w wieloletnim związku z Katrin przez K. Pewnego wieczoru główny bohater
Katrin. Czemu z Katrin przez K? Czy on chce coś zarzucić dodatkowego?
spotyka w barze młodą, atrakcyjną Katrin przez C. No i tak rozpoczyna się dylemat Vincenta.
Aha, okej, o to chodzi.
Z jednej strony wie, że robi coś złego, a z drugiej kontynuuje romans z kochanką. Katrin stawia gracza przed wieloma moralnymi pytaniami, które ostatecznie decydują o jednym z paru zakończeń. W 2019 roku została wydana odświeżona wersja z podtytułem Full Body i dodaje ona parę nowych zakończeń związanych z nową postacią. Niestety rozszerzona edycja jest dostępna jedynie na konsolę, na komputerach osobistych trzeba się niestety zadowolić podstawką.
Kurwa, może grałem w to.
Zdecydowanie nie jest to gra dla każdego, przez bardzo duży nacisk na historię oraz gameplay polegający na rozwiązywaniu łamigłówek. Jednak myślę, że jej tematyka jest na tyle niecodzienna w grach, że warto ją sprawdzić.
13 Sentinels.
Jakby ktoś mnie zapytał, na punkcie czego Japończycy mieli kiedyś obsesję, to podałbym mechy. Evangelion czy Gundam to są ogromne marki związane z gigantycznymi robotami, które walczą z jeszcze większymi potworami. Trend ten w pewnych kręgach pozostaje do dzisiaj.
Pamiętacie taką gierkę Shogo? Ja chyba jedną grę z mechami faktycznie w życiu przeszedłem i to było Shogo. Stara, stara strzelanka taka. Japońska.
I od czasu do czasu ktoś wypuści coś związanego właśnie z mechami. Jak na przykład wydane w 2019
Wy rozpoznajecie te opaski z Naruto? I to jest jakaś opaska Itachiego, a nie Naruto?
Roku 13 Sentinels Aegis Rim. Gra jest podzielona na trzy tryby. W Destruction, czyli główny tryb, jeżeli chodzi o jakąkolwiek rozgrywkę, gra zmienia się w strategię, w której sterujemy tytułowymi Sentinelami i walczymy przeciwko kaiju. Gameplay w tym trybie przypomina nieco produkcję pokroju Tower Defense. Następnie mamy Remembrance, w którym odgrywa się główna historia 13 Sentinels, gdzie poznamy losy 13 głównych postaci. Tu rozgrywka przypomina nieco visual novele, w których co jakiś czas będziemy zmieniać postać, aby śledzić poczynania innych bohaterów.
Oczywiście w szkole, kurwa.
No i jest jeszcze analiza, czyli kompendium wiedzy o grze, postaciach i wydarzeniach.
Nie, ja mam wrażenie, że Japończycy robią grę, robią giereczkę, robią jakiś fajny, zajebisty gameplay, po czym myślą tak, dobra, jak moglibyśmy dupki do tego wrzucić, nie? Jakieś dobre laseczki. Dawajcie ten, robimy dating sima, po prostu wrzucamy do środka i będzie podrywanie lasek.
Ale kto by się tym interesował. Za to fajne jest to, że tryb Destruction oraz Remembrance przechodzimy niezależnie od siebie. We własnym zakresie wybieramy, czy wolimy bardziej skupić się na poznawaniu historii, czy rozgrywce. Choć oba tryby są od siebie uzależnione i żeby progresować dalej, trzeba czynić postępy w jednym, jak i drugim. Widać też, że twórcy dużo większy nacisk stawiali na opowiadaną historię, bo właśnie poznawanie fabuły zajmuje znacznie więcej czasu niż walka. Choć fani japońskich produkcji są już pewnie do tego przyzwyczajeni, że w tych grach częściej znajdziemy więcej dialogów niż samej rozgrywki.
Chrono Trigger.
Na tej liście nie mogło również zabraknąć jednego z najważniejszych JRPG-ów z całego gatunku. Chrono Trigger jak na swoje czasy był bardzo rewolucyjny wśród innych japońskich RPGów. Nie dość, że walki odbywały się na mapie gry i nie było przejścia na osobną arenę, to dodatkowo został użyty jak na 95 rok dość nowy i innowacyjny system ATB, w którym postacie wykonywały swój ruch, gdy zapełnił im się odpowiedni pasek.
Wiem, jaki system.
Ale dla fanów klasycznych potyczek turowych była możliwość wyboru, czy wolimy grać z ATB lub bez niego.
Dynamiki on dodawał, no.
Oprócz tego za projekt postaci odpowiada legendarny Akira Toriyama, który stworzył Dragon Balla. Chrono Trigger oferował również podróże w czasie i na przykład jeżeli w przeszłości nie podnieśliśmy przedmiotów z jakiejś skrzynki i podniesiemy je w przyszłości, jej zawartość będzie miała o wiele lepsze przedmioty. Była to też jedna z pierwszych gier, które oferowała nową grę plus, gdzie podobnie jak obecnie zachowywał się progres naszej postaci.
O! Ej, bez kitu. Z jakimi grami pierwszy raz mieliście styczność, które pamiętacie, że miały New Game Plusa? No ja chyba tak naprawdę New Game Plusa to pierwsze, co kojarzę, co mi przychodzi do głowy, to Diablo 1, nie? No bo masz dwa dodatkowe poziomy. Masz New Game Plusa, New Game Plusa plus 1 i plus 2. No Normal, Nightmare, Hell. To najbardziej mi się z Diablo kojarzy, no ale to nie jest taki klasyczny New Game Plus, prawda? A taki w obecnej formie bardziej kojarzony New Game Plus? No to chyba Dark Soulsy, nie? Tak naprawdę. A kiedy waszym zdaniem New Game Plus się zaczął popularyzować? Bo to mi się wydaje, że ostatnie 10 lat, prawda? To była taka bardzo mocna popularyzacja New Game Plusami.
Pokemony? Pokemony nie miały chyba New Game Plusa. Pokemony miały tak jakby drugą część fabuły bardzo często, nie? Fire Redy mają główną linię fabularną do Elite Four i po Elite Four, prawda? Ale no to nie jest New Game Plus, bo nie przychodzisz tej gry, nie? To jest raczej post-game taki, no.
Mimo że to, co teraz mówię o Chrono Triggerze, wydaje się być na obecne standardy zwyczajne
Nie widzę sensu grać w New Game Plusa, bo problem z New Game Plusami jest taki, że one bardzo często nie wprowadzają nic nowego do rozgrywki. Ale fajnego New Game Plusa miał tak naprawdę Titan Quest, to wiadomo, to też były poziomy trudności, tak jak w Diablo i były po prostu trzy, ale w wyższych poziomach trudności dochodziły nowe encountery na mapie, czajcie? I na przykład miejscowa, w której gdzieś po prostu była jakaś jaskinia, jakieś skrzynki, jakieś potwory, nagle miała smoka. No nie? I miałeś całkowicie dodatkowego bossa. Mi się wydaje, że tego trochę brakuje po prostu w grach w New Game Plusie, żeby było więcej dodatkowego contentu. A wiecie, jaki Souls-like ma najwięcej dodatkowego contentu w New Game Plusach? To też jest giga ciekawe. Ostatnio oglądałem materiał na ten temat i się zdziwiłem, że tam w ogóle takie rzeczy są w DS-ie 2. W DS-ie 2 są tak pododawane nowe rzeczy, że jak ja w ogóle widziałem, co tam się z pająkiem dzieje, no nie? Z tą Fridą, tak? Ona się, sorry, Freya, nie? Nazywa pajęczyca Freya. No to z nią się tam w ogóle na górze walczy, ona wypełza z tej jamy swojej, zajebista sprawa. Szkoda, że nigdy From Software jakoś bardziej nie rozwinęło, nie? Tej formuły New Game Plusa, żebyś miał takie poczucie, że warto go robić, no bo raczej rzadko się robi tego New Game Plusa, nie?
nie jest niczym dziwnym, to przypomnę tylko, że ta gra wyszła 30 lat temu. Dzieło Square Enix wyznaczyło zupełnie nowy kierunek, w którym JRPG powinny iść.
Dzięki Gońska za trzeci miesiąc.
I trudno było znaleźć w tamtym czasie bardziej rozbudowaną grę niż Chrono Trigger, a nawiązania do tej produkcji można się doszukać nawet w obecnych czasach. W taki oto sposób dotarliśmy do końca wielkiej top listy 10 gier anime.
Skóryk na jakiś giga w tym wideo, nie?
Jeśli wytrwaliście do końca, dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra z tego rodzaju. A może czegoś waszym zdaniem brakuje na tej liście. Sekcja komentarzy należy do waszej dyspozycji. A jak chcecie posłuchać o niewydanej nigdy wersji Half-Life'a 2, to odsyłam was do tego filmu, w którym Snake Eater to objaśnia. Dziane!
Co? Co on powiedział? <laughs> Nie, jemu chyba trzeba odebrać prawa od tego kanału, wiecie? Tak mi się wydaje. <laughs> Nie podoba mi się strona, w którą idą gry wideo. <laughs>